Witajcie na kolejnym naszym spotkaniu. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat serumów. Przywitajmy się z Marią Mularczyk, która jest ekspertem odnośnie kosmetyków marki tiande. I Maria tutaj zacznie od tego w ogóle, co to jest serum i jak tego używać, tak? Także proszę Cię, Mario.
Tak, witam wszystkich serdecznie. Może zacznę od tego, skąd pomysł na temat serum. Pojawił się w związku z zapytaniami wielu osób, które nie wiedzą tak do końca, czy powinny stosować serum. Żyją w przekonaniu, że serum jest skierowane tylko do pielęgnacji cery dojrzałej albo bardzo dojrzałej, że nie warto zbyt wcześnie sięgać po serum i dlatego może dzisiaj przyjrzymy się 7 rodzajom serów, które poleca firma tiande. Myślę, że tutaj uda się rozwikłać kilka problemów z tym związanych i odpowiedź uzyskają osoby zadające pytania, o których wcześniej wspomniałam. Serum, jak wiemy, jest to produkt, który zawiera wysokie stężenie składników aktywnych, przez co oczywiście ma większą skuteczność, jeżeli chodzi o efekty w porównaniu z innymi kosmetykami pielęgnacyjnymi. Zwykle w serach stosuje się jeden składnik, taki główny, przewodni, który ma silne działanie w kosmetyku i pomaga rozwiązać przynajmniej jeden z problemów. Głównie chodzi tutaj o wygładzanie zmarszczek, nawilżenie, ale możemy podziałać na większym forum, jeżeli chodzi o pielęgnację, stosując proponowane sera przez tiande. Ilość biologicznych składników aktywnych w tych kosmetykach, czyli w kosmetykach typu serum, jest średnio 10 razy większa niż w kremach. Przez lata serum było stosowane głównie w francuskim przemyśle kosmetologicznym, kosmetycznym. Jednak z czasem, dzięki temu, że mają silne działanie regenerujące i nawilżające, stały się popularne na całym świecie. Jak wiemy, stanowią one główny element pielęgnacji koreańskiej. Co daje serum i jak powinno się je stosować, jakie wybierać serum do twarzy, jakie aplikować, co powinno zawierać serum, czy to jest tylko kosmetyk do cery dojrzałej. To pytania, na które damy dzisiaj odpowiedź w czasie naszego live'u. W tiande mamy sera, które Pomagają dobrać właściwe do pielęgnacji cery z różnymi problemami, ale też profilaktycznie. Więc są to sera ściśle ukierunkowane na działanie nawilżające, sera peptydowe, przeciwzmarszczkowe, wyrównujące koloryt, także normalizujące pracę skóry, ujędrniające i typu primer, co jest świetnym i dość nowatorskim rozwiązaniem. Oczywiście istnieją sera również do ciała, do włosów, ale dzisiaj skupmy się na tych, które dotyczą pielęgnacji twarzy i okolicy oka. Co daje serum? No przede wszystkim działanie silnie nawilżające i regenerujące. Efektem regularnego stosowania serum do twarzy jest wyraźna poprawa i jakości cery, skóry, ale także wyraźne odmłodzenie cery. Aby spotęgować działanie serum, stosujemy po nim krem, który na dłużej pozwala i głębiej wprowadzić te składniki aktywne, które odpowiadają za wyżej wymienione sprawy związane z pielęgnacją. Zalecenie jest takie, że zanim kupisz serum, przyjrzyj się dokładnie swojej cerze, jej potrzebom i wtedy wybierz. Może takie krótkie resumé, jak używać serum. Wiemy, że jest o silnym działaniu, tak? Bo dużej koncentracji składników aktywnych, więc warto robić to stopniowo, szczególnie jeżeli po serum sięgają osoby, które wcześniej tego nie robiły. Każdego dnia zwiększamy dawkę i ilość nakładanego produktu, tak? Lub częstotliwość albo częstość jego stosowania. Pamiętajmy, że warto obserwować reakcję skóry i potrzeby skóry po to, żeby dobrać właściwe serum. Jak nakładać? No, nakładamy dwoma palcami, tak, no, zawsze na oczyszczoną, delikatnie wklepując, zawsze na oczyszczoną skórę, po tonizowaniu i po zastosowaniu serum stosujemy odpowiedni, czy wcześniej ulubiony, czy przypisany dla naszej cery krem. W jakiej ilości? No przede wszystkim jest to preparat bardzo silny. Wystarczy dosłownie, tak jak powiedziałaś, kropla dwie, po to, żeby zaspokoić potrzeby skóry.
Buteleczka z pipetą ułatwia oczywiście dozowanie produktu i sprawia, że go nie marnujemy. Tyle, że po zastosowaniu opakowania, które zwykle wystarcza na miesiąc, jeżeli to jest skóra młoda, warto zrobić sobie miesięczną przerwę. Jeżeli jest skóra dojrzała albo wymagająca regeneracji na innym polu, sięgamy po inne serum. Generalnie miesiąc kuracji daje efekt widoczny, efekt już utrwalony, liczy się konsekwencja, czyli nie kiedy sobie przypomnimy albo kiedy popatrzymy, o źle wyglądam, no to sięgam po serum, tylko po prostu konsekwentne stosowanie, wprowadzenie tego produktu do pielęgnacji codziennej. Wtedy ten efekt będzie wyraźny, utrwalony i skóra wysycona składnikami aktywnymi. Na tyle, że będzie wyglądała pięknie i młodo.
Dokładnie, do pewnego momentu wystarczy nam krem, prawda? Ale w pewnym momencie skóra też będzie potrzebowała już dodatkowej dawki składników aktywnych i warto wtedy pomyśleć, które serum jej się przyda najbardziej. A za dzisiaj Wam bardzo dziękujemy. Dziękuję Ci, Mario, bardzo za to, że poświęciłaś ten czas. Dziękuję Wam, osoby i dziewczyny, i chłopaki, które z nami tutaj są, za to, że byliście, poświęciliście troszeczkę Waszego czasu na to, żeby z nami być. Bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję za uwagę i myślę, że do usłyszenia.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć!